Jak widzisz, zaraz niebawem będzie tutaj asfalt. Ale czy byłeś w Rykaczewie w ogóle? Nie? To zapraszam Cię serdecznie. No jestem teraz w Rykaczewie. W Rykaczewie masz tutaj z tyłu lasek. Całej działki masz hektar 20. Oczywiście będzie można z niej wyciąć same siedlisko. Uwaga, przechodzę kawałek trochę pokrzywy. Dzień dobry. Zaraz Ci pokażę w tamtą stronę piękne, fajne, ładne siedlisko, do którego Cię zapraszam. Takie to klimaty na wsi w Rykaczewie. W Rykaczewie dom 100 metrów na dole, jeżeli chodzi o parter, działka hektar 20. Masz budynki gospodarcze, w sumie 3 stodoła, dwie obory. Z jednej i z drugiej strony budynek stoi w ogóle w środku działki. Ogólnie to jest cisza i spokój, bardzo mało sąsiadów w miejscowości Rykaczewo, gdzie może Ci się spodobać. Może Ci się spodobać w ogóle lokalizacja. Więc zapraszam Cię już do środka. Jeszcze jedna rzecz. Jak wchodzimy do tego domu, no to mamy taki ganek, taką markizę, werandę. Jak to teraz nazwać, to już sobie dopasujesz, ale bardzo fajny temat pod kątem jakiejś gościny, przyjęcia, jakiegoś małego spotkania rodzinnego, gdzie na lato idealne. Teraz idziemy na salony. Chodźcie, proszę Cię bardzo. Masz tutaj wiatrołap, sieni, taki przedsionek, kotłownia na węgiel, na drzewo i wchodzimy do domu. Korytarz. Zaraz wejdziemy na górę. Jest też podpiwniczenie. Tu magiczna spiżarnia. Tam jest wszystko ogólnie. To, co mama lubi najbardziej w sumie, pewnie tato też. No i tutaj masz, w sumie nie będę wchodził, łazienkę. A tu masz bardzo dużą kuchnię. I od tego, że tak powiem, to jest serce domu. A kuku. I tutaj z tego boku po prostu masz taki baryk, gdzie możesz sobie zjeść. A tu jest salon. Zapraszam Cię z tego boku. Proszę bardzo. Tam wyjście w ogóle na werandę. I tu, proszę, tam masz dwa pokoje. A tutaj właśnie co widziałeś to okienko z kuchni. Jedna sypialnia i tu druga sypialnia ogólnie. Z przejściem do kuchni, gdzie